Dzień dobry, Jolanta Falana. Kolejne nasze spotkanie. Dzisiaj chciałabym zasygnalizować kwestię długości trwania terapii w ramach prowadzonego przez nas wczesnego wspomagania rozwoju dziecka. Wczesne wspomaganie rozwoju dziecka prowadzimy we wszystkich naszych placówkach, to znaczy w dwóch poradniach wczesnego wspomagania rozwoju dziecka i w trzech placówkach wychowania przedszkolnego. Mamy naprawdę bardzo dobre efekty terapeutyczne, ale terapia u nas trwa długo. Długo to znaczy konkretnie około 5 lat. Jest to czas, przed którym terapię raczej nie udaje się ukończyć, bo jak każda terapia ma swój początek, ma środek, ma koniec i musimy wszystkie etapy, które są niezbędne do wyrównywania problemów rozwojowych z dzieckiem przepracować. Żeby to przepracować i żeby powstały trwałe zmiany w mózgu i w obwodzie, to znaczy konkretnie w mięśniach odpowiedzialnych za pracę aparatu artykulacyjnego, czy w mięśniach odpowiedzialnych za pracę ręki dominującej, czy w mózgu i w oczach odpowiedzialnych za percepcję wzrokową, to musimy dokonać procesu rehabilitacji. Te zmiany muszą się zapisywać w mózgu i w obwodzie w sposób długotrwały, w sposób powtarzalny i to tylko może skutkować efektem namacalnym, takim efektem terapeutycznym, który nawet będzie widoczny po dokonaniu rezonansu magnetycznego w pracy mózgu, konkretnych sfer mózgu, które są odpowiedzialne za właśnie procesy uczenia się, a tu konkretnie procesy terapeutyczne. W mediach społecznościowych często pojawiają się takie informacje, że terapię można wykonać szybko, że efekty będą szybkie i spektakularne. No niestety w przypadku procesu rehabilitacji tak to nie działa i muszę to jednoznacznie podkreślić. Bardzo bym chciała, żeby takie możliwości występowały, ale niestety coś takiego się nie dzieje. Tak jak powiedziałam, jest to proces naprawdę długotrwały i wymagający zaangażowania kilku elementów. Przede wszystkim jest to praca z żywym człowiekiem, dzieckiem, który ma też swoje możliwości przyswajania, swoje możliwości percepcyjne. Po drugie, musi być bardzo wysoka skuteczność terapeutyczna oparta o pewien program, a po trzecie musi być bardzo silne zaangażowanie rodzica czy opiekuna, który w procesie terapeutycznym uczestniczy. Wtedy dopiero możemy mówić o tym, że ten zapis w mózgu po tych 5 latach będzie dokonany. Pracując jako logopeda i będąc jeszcze młodym i niedoświadczonym logopedą, często Udzielałam również korepetycji, terapii logopedycznej prywatnie i przychodzili do mnie ludzie, którzy mi za te zajęcia płacili. W związku z powyższym bardzo chcieli, żeby ten proces terapeutyczny był szybki. Nie mając jeszcze doświadczenia w tym zakresie, faktycznie udawało mi się przy bardzo intensywnej pracy ze strony domu rodzinnego takie efekty terapeutyczne uzyskiwać po około roku czy półtora terapii. Tylko niestety nie były to trwałe ślady, które zostały zapisane zarówno w mózgu i obwodzie, a ja się o tym dowiedziałam, ponieważ pracowałam równocześnie w poradni psychologiczno-pedagogicznej i za jakiś czas te dzieci przychodziły na diagnozę pod kątem dysleksji czy innych problemów rozwojowych. Chodzi o to, że mózg i obwód potrzebuje wielokrotnego powtarzania, potrzebuje jednostek czasowych, aby te wszystkie zmiany weszły na stałe do pamięci długoterminowej, do tych obwodów mózgowych, które właśnie za te zaburzone zjawiska są odpowiedzialne. Jeżeli przyspieszymy niesamowicie efekt terapeutyczny, on powstanie, ale niestety nie utrzyma się, nie będzie efektem długotrwałym, a w zasadzie efektem na zawsze, bo dobrze przeprowadzona terapia ma to do siebie, że efekt utrzymuje się na zawsze i tak jak już wspomniałam, będzie generował również zmiany w mózgu, które będą dostrzegalne podczas rezonansu magnetycznego. I na dzisiaj może tyle. W następnym odcinku powiem, od czego zależy skuteczność terapii, od czego zależy skuteczność rehabilitacji, mówiąc innymi słowy. Dziękuję.